Cześć, w tym poradniku pokażę Wam, jak udoskonalić swój pulpit. Odpalamy swoją przeglądarkę internetową. Wpisujemy RocketDock. Link do tego programu jest w opisie. Klikamy pobierz program. Klikamy tutaj. Download RocketDock. Zapisz plik. Ja przewinę filmik, przewinę filmik po prostu. Dobra, program mi się pobrał, więc wychodzimy na pulpit. Instalujemy RocketDock. Po zainstalowaniu pokaże nam się w górnym ekranie oto pasek taki. Tutaj możemy wcisnąć swoje ikonki, aby pulpit nie był zawalony. Foldery też możecie wrzucać. Dobra, druga czynność to tapety. Wchodzimy do Mozilli i wpisujemy taki link www.wal.alphacoders.com. Link podany w opisie. Jak widzimy, tutaj mamy różne kategorie: Abstract, Woman, Dark, Fantasy. To jest strona z tapetami. I tu mamy różne kategorie. Naprawdę w każdej kategorii jest dużo podkategorii, więc mamy z czego wybrać. Na przykład wybiorę Science Fiction. No i jak widać, są podkategorie. Na przykład wybiorę Woman. Czasami zdjęcia się długo ładują, ale to co? I klikamy na przykład na jakieś zdjęcie, tu jest ich bardzo dużo. Gdy klikniemy na jedno z nich, otwiera nam się takie coś. Klikamy na niego prawym przyciskiem myszy, ustaw jako tapetę i tutaj wybieramy rozciągnij. Trzecia opcja od góry. I ustaw tapetę. Czekamy. Wychodzimy z Mozilli i cieszymy się nową tapetą. No jak widać, trochę to upiększyło nasz pulpit. Myślę, że to się komuś przyda, kto chciałby upiększyć swój pulpit, aby znajomi go podziwiali. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia. Nara.